Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej mapce od widza. Mamy dzisiaj mapkę wykonaną przez Roger 111. Pozdrawiam cię serdecznie. Mam tutaj bonusa. Co tu jest bonus? Pozdrawiam cię, hashtag drama. Oż ty kurde. Ja również cię pozdrawiam. Hashtag drama 2. Dobra. <laughs> Mamy tutaj zasady. Graj na Game Mode 2 jestem. Graj na Peaceful jestem. Nie cheatuj chyba, że musisz. Baw się dobrze. Zostaw lajka i suba. To raczej było bardziej do was, ale oczywiście tak. Mamy tutaj powrocik. No i co? Klikamy start. Zobaczymy, o cóż tu będzie chodziło. Zadanie znajdź wyjście, czyli w sumie klasyczny labirynt, chociaż wygląda jak cela bardziej, ale spoczko. Dobra, mamy patyk, który może niszczyć śnieg. Czy mamy tutaj gdzieś śnieg? Cześć, śnieg i... Nie, tylko śnieg, dobra. Czyli raczej nic więcej tutaj nie zrobię, jeżeli nie mam śniegu. Czekaj, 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 czekaj. Tam jest, co to jest? Recepcja. Wszystko spoko. Czekaj, jak mam to? Miałem być na Game Mode 2. Tu jest w ogóle TNT, lol. Czekaj, może... Nie, czekaj. A nie, tu mam śnieg, dobra, mówię. Gdzieś tu na pewno coś jest, tylko kuźwa nie widzę. Okej, block of gold mogę postawić. Okej. O nie, kiblami będę szedł. Fuck my life. Ble, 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 ble. Zamykam. Zadanie znajdź recepcję. Dobrze, tu jest recepcja. Wow, accept, znaczy w sensie zrobione. Jest, super. <laughs> Teraz mam, widzę, parkour po zalanych, kurde, jakimś... No zalało po prostu, wywaliło, kurde, szambo i inne takie, kurde. I mówiłem Halince, żeby kuźwa tyle nie żarła, to ona żarła. Dobra. I... Niop, niop. Dobra, udało się. Masz klucz, teraz znajdź stołówkę. Dobra, mam nadzieję, że mapka nie będzie jakoś super krótka, bo na razie się zaczyna fajnie i mam nadzieję, że będzie jeszcze dłuższa. Mamy stołówkę. Pyk. Teraz znajdź dźwignię, którą otworzysz drzwi do spiżarni. Dobrze. Siema TNT, co tam u ciebie? <laughs> Czy ona będzie pod tym? Nie, one pewnie będą gdzieś tutaj. Tu mamy spiżarnię. Ej, ale to jest już otwarte. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Halo, halo, halo. Wait, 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 wait. Znajdź dźwignię, którą otworzy drzwi do spiżarni. No ale te drzwi są w tym momencie już otwarte. Dlaczego one są w tym momencie już otwarte?
Bo w tym momencie już jestem w spiżarni. Bez w ogóle znalezienia dźwigni, o ile w ogóle ona tu gdzieś jest tak naprawdę. Chyba że zapomniałeś mi ją gdzieś tutaj dać. Okej, nieważne, idziemy dalej. Możliwe, że zapomniałeś i jest... Będzie mały bug mapy, bo... Znaczy bug, po prostu zapomniałeś o jakimś tam elemencie, także no to tak... To tak nie za dobrze, ale dobra, zobaczymy, co dalej będzie się działo. Tylko muszę tu wejść oczywiście, a to będzie nie lada problem. No, kurde, da się tu skoczyć? No patrz, no nawet bez sprintu, ja już nawet nie używam sprintu, tylko normalnie. I shifta od razu łapię, żeby właśnie wbić na drabinkę. O, no byłem już, halo. Co za... Byłem już. Już się złapał tej drabinki zębami, ale nie pykło. Kurde. Fuck. No z krawędzi. Kurde, no nie, no po prostu, no nie mogę. No patrz. Ja nie lubię takich elementów, jak kurde poświęcam na to 50 minut, a to nie ma w ogóle żadnego sensu, to po prostu mam wyjść tu. No, no wbijże. No wbijże tutaj na górę. Luju. Kurde. No co za... No nie nadążam naciśnięciem kuźwa shiftu po prostu. No nie, no spadam i... No patrz. Czy ja się łapię tego, czy ja się tego nie łapię? Bo mi się wydaje, że ja się łapię ewidentnie tej drabinki, tylko coś mi się... No patrz. No przecież to jest niemożliwe. No, może nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz. Patrz. Jestem na drabince teraz. Teraz jestem na drabince. Nie. Jestem na bloku. Oż ty kurde. No nie, no to się nie umiem tego, no. Ty, no. Idzie to zrobić? No kuźwa z samego koniuszka. No już inaczej nie skoczę. No patrz. Co za... No patrz. No nie mogę wejść na tą drabinkę tu. No co? Nie, dobra. Jak mi nie wyjdzie 50 razy, no to w końcu chyba muszę użyć game moda, co nie? Bo już ile można. Teraz uciekaj. Kolejka do wioski. O kurde. Pyk. O, halo! Chyba nie wyszło. A czemu to się nie wysadza? Aha, to na później chyba żeś przygotował. <laughs> Okej.
Siema wózek. Doganiamy wózek, doganiamy wózek, doganiamy wózek. Halo, jedź dalej. <laughs> Siema owca. <laughs> Jedziemy dalej. Jeee. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Okej, jestem w wiosce. Siema ludzie. Gratulacje, uciekłeś z więzienia. Mapa Roger, chcesz kolejną mapę teraz, to ją wysłać już zaminowana. Aha, czy to już jest koniec mapy? O kurde. O kurde. No to tak trochę krótka taka. Tak jak mam być szczery. Znaczy ogólnie jakbym tamten... I najdłuższym elementem, który przechodziłem, to był ten element z tą drabinką, którego musiałem użyć game moda po prostu, bo już inaczej nie umiałem tego przejść. Nie jestem pewien, czy idzie to... Znaczy pewnie idzie to zrobić, albo nie wiem. Ale już próbowałem tutaj naprawdę wiele razy, już mi się nie dało. Tutaj nie było tej dźwigni, którą niby miałem znaleźć. Początek spoko, wszystko jakoś tam połączone tu ze sobą, tu się miałem dostać, tu już było otwarte, to też tak nie do końca. Takie słabe ogólnie, jak mam być szczery, nie? No głównie przez długość i głównie przez... No mówię, na początku to było wszystko spoko zrobione, tak? Tu fajnie tego, no bez jakichś tam rewelacji, ale tak na spokojnie, tak? Po prostu przejście, dobra, tutaj, tutaj, tu coś miałem zrobić i tutaj, potem już tylko uciec i już przeszedłem mapę, także tak trochę krótko. Ja bym tu jeszcze dodał parę elementów i wtedy było naprawdę okej, no ale dobra, wysadzamy oczywiście standardową mapkę, to w takim razie ten odcinek sobie... Wow, ten odcinek wleci sobie normalnie dzisiaj o 17, bo myślałem, że to będę już miał na następny dzień, ale no jest taki po prostu krótki odcinek, że nie ma sensu tak naprawdę, żeby to było na następny dzień, na cały odcinek, bo film trwa kurde 8 minut, także no tak nie za bardzo, tak bym powiedział, tak. Tak, no nie róbcie aż takich krótkich mapek, bo ja wtedy nie wiem nawet jak mam ocenić w tym momencie tą mapę, no. Ja bym ją ocenił, czekaj, ja bym ją ocenił, ja bym ocenił tak, ja bym ocenił tak. Tak bym ją ocenił, nie? Ale jako, że ją nagrałem i ogólnie no było fajnie zrobione tam na początku, tylko że za krótkie i w ogóle i większych jakichś tam bugów nie było. To mój kolego daje ci... Nie wiem, czy ja to umiem zbudować. Nie, w drugą stronę, nie dwa. <laughs> Spoko, spoko, to też jest twoja ocena, tak się zgrywam tylko. Twoją oceną Twoją oceną jest 5. I to jest najwyższa ocena, jaką tu mogę dać, przez wzgląd na to, że mapka po prostu była jakkolwiek skończona, ale było parę elementów takich już jakby zrobionych za mnie i była strasznie krótka i dlatego 5. Także tak bez szału, no bo tak. Gdyby tamte elementy nie były za mnie już zrobione, w sensie tamtą dźwignię, żeby znaleźć faktycznie i mógłbym ją gdzieś znaleźć i w ogóle zrobić, myślę, że nawet bym tutaj dał 6, może 7, bo mówię, bo bardzo krótka mapa, ale mimo wszystko piąteczka dla ciebie. Mam nadzieję, że będziesz chociaż troszeczkę zadowolony. Bo naprawdę powinienem tutaj dać słabszą ocenę przez wzgląd na to, że krótka mapka, ale będziecie mieli dodatkowo materiał dzisiaj o 17, także łapkę w górę, tak czy siak możecie zostawić za bonusowy materiał. Ja. Tak więc to tyle ode mnie. Widzimy się w kolejnych mapkach. Jeszcze jutro wlecą chyba dwie mapki, bo mi chyba teraz już dwie zostały mapki. Dwie albo trzy. Cały czas nie mogę tego spamiętać, ale chyba dwie. Tak więc możliwe, że już jutro zobaczycie ostatnie dwie mapki. Jutro mamy 28 i wtedy normalnie od 1 marca możecie wysyłać mapki. Tak więc to tyle ode mnie. Trzymajcie się. No i cześć.